Kotka, idź stąd. Jak to już wcześniej zostało powiedziane, Zezia razem ze swoim młodszym bratem Gilerem, mamą i tatą oraz kotką Idź stąd mieszkała w kamienicy przy ulicy Grójeckiej w Warszawie. Kotka liczyła sobie dziesięć lat i pojawiła się w rodzinie Zezików, zanim jeszcze rodzice Zezi i Gilera zostali ich rodzicami. Kotka przybłąkała się któregoś zimnego jesiennego wieczoru i wybrała sobie akurat wycieraczkę pod drzwiami państwa Zezik, by pobyć sześć pięknych kociąt. Kocią rodzinkę odkryła mama Zezi rano, gdy wychodziła do pracy. Tata Zezi zawsze powtarzał, że koty dobrze wiedzą, kto się z nimi najlepiej zaopiekuje. Zezia uwielbiała słuchać opowieści o tym, jak kotka znalazła się w domu państwa Zezik. Wielokrotnie prosiła o opowiadanie historii kotki, aż w końcu znała ją na pamięć i czuła się tak, jakby to ona znalazła swoją ukochaną kotkę Idźstąd. Opowieść kończy się zawsze smutno, kiedy okazało się, że główną przyczyną okropnych duszności Gilera, wysypki i jego wiecznego kataru jest właśnie kotka, która do niedawna nazywała się Łatka. Rodzice zaczęli coraz częściej wołać do niej idź stąd.
Przez moment rozważali nawet oddanie kotki w dobre ręce. Ale to był tylko moment, bo Zezia bardzo kochała Łatkę. Kiedy usłyszała rozmowę rodziców, którzy zastanawiali się, komu mogliby ją oddać, zaczęła bardzo żałośnie płakać i poczuła się bardzo, bardzo nieszczęśliwa. Rodzice Zezi zgodzili się zatrzymać zwierzaka pod warunkiem, że Zezia będzie pilnowała, żeby Łatka nie spała w łóżku Gilera, ani nie przebywała w jego pokoju. Na szczęście kotka Łatka była bardzo mądra i zachowywała się tak, jakby dobrze rozumiała, o co rodzice prosili Zezię. Nigdy nie kręciła się w pobliżu Gilera i spała tylko w pokoiku Zezi. Od momentu, kiedy częściej wołano do niej idź stąd, niż Łatko, kotka po prostu stała się niewidzialna. Widywała ją tylko Zezia, ponieważ dawała jej świeżą wołowinkę, o którą prosiła tatę, który co drugi dzień chodził do sklepu mięsnego. Zezia zmieniała jej codziennie wodę w miseczce, a raz w miesiącu, będąc z rodzicami w sklepie zoologicznym, przypominała im, żeby kupili specjalną trawę dla kotów. Zezia od razu po przyjściu do domu otwierała plastikowe pudełko z ziarnami trawy i zalewała je filiżanką wody, a potem przykrywała wieczkiem i odstawiała pojemnik na szafkę w kuchni.
Po kilku dniach należało tylko uchylić nieco wieczko, by trawa rosła prosto, a w następnych dniach odsłonić całkowicie pojemnik, bo trawa robiła się już naprawdę taka, jak należy, długa i zielona.
Zezia bardzo kochała kotkę Idź stąd, a kotka Idź stąd bardzo kochała Zezię. Zezia pamięta na przykład, jak kiedyś bardzo rozbolał ją brzuch, bo razem z Gilerem zjedli całe opakowanie pistacji. Mama Zezi dała jej wtedy jakieś lekarstwa, ale wiecie, to nie pomogło. Wtedy kotka Łatka, częściej zwana Idź stąd, wskoczyła do łóżka Zezi i położyła się na jej brzuchu. Zezia czuła jej ciepłe futerko i trochę się uspokoiła, a potem po prostu zasnęła. Kiedy się obudziła, kotka Łatka nadal spała na jej brzuchu, który już ją w ogóle nie bolał. Tata Zezi powiedział potem, że koty wyciągają z ludzi wszystko, co szkodliwe. Zezia zastanawiała się wtedy, jak ułożyć kota na gilerze, żeby w końcu przestał się wygłupiać i zaczął ładnie mówić.